U papug. Dzisiaj musimy dać jajko tym papuszkom. O tym tutaj. Tym. No i co? I zaraz się bierzemy za dawanie. Tu już mam przygotowane. No, jak nie widzieliście jeszcze nowych papug, to tutaj macie. Możecie to zobaczyć. Dzisiaj jeszcze musimy yy, zobaczyć, czy mają picie, jedzenie, takie te. Yy, kratkę. Te, siatkę mam po to, żeby tutaj te budki zakryć, te otwory tamte. O tamte. I żeby zakryć je. Mam takie dwie, bo muszę mieć tak. Utyk papuszek i utyk papuszek muszę zakryć. Te już mają ściągniętą, ściągniętą budkę. Ym, te to jeszcze mają młode, to nie będę ściągał. Czekajcie. O, słychać je. Takie papuszki. O, widzę, że już kolorki im, im się biorą. I no. To już mają piórka, no to będzie dobrze. No i co? Musimy tak, najpierw wyciągnąć to tutaj, stąd, czyli to stare, czyli to. Dobra. Nie zamykamy. Dajemy to, dajemy tutaj. Później to będę umył, a to sadzamy. A to wsadzam. Zmieniłem sobie rękę. Dobra, wsadzam. Wiem, że nic nie widzicie. Dobra. Jest, zamykamy. Teraz sprawdzamy, czy mają picie, jedzenie. Mają, ale tak im doleję trochę. No i zaraz zaczną jeść. Poczekamy chwilę. O, już, już samiec tam poleciał, zaraz zejdzie na dół i już będzie jadł. No, a wam wtedy pokazywałem do te papuszki. Stało się tak, że już jest po lęgach, ponieważ samica wyrzuciła wszystkie jajka z budki. Wszystkie yy, wzięły i pękły, no i musiałem wyrzucić. No i nie ma lęgów już, jak coś. Tu po, yy, posprzątałem tak klatkę, takie pudełka, tu yy, kontakt taki, budki, rękawiczki, yy, piasek, trociny, yy, transporter, płyn do dezynfekcji i woda. No.
Jak widzicie, to jest nowa papuszka. Też. Tutaj nic się nie zmieniło. O, widzę, że makaron mają. Tata pewnie musiał dać wczoraj. Tutaj. Tutaj są gdzieś tutaj. O, tam są, tam. Tam widzicie, jedna i druga. No. A te nie wiem, czy jedzą już. Jeszcze nie jedzą. Tu jest samiec. A tu jest jedzenie. No. Tutaj są nowe papuszki. Czekajcie. Tylko ładny kąt wezmę i zrobię wam. No. A tutaj w tyk w tej klatce na razie nic nie będzie. No i tej w żółtej nie, nic nie będzie na razie. Jak coś dokupię, to schowam je. A na ten moment nic. Ja tutaj muszę zrobić porządek, ponieważ muszę to wziąć do mycia, czyli to, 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 czyli mam do mycia raz, trzy, pięć takich ten. Tutaj mam tackę, nożyk, żeby tą jajko wziąć i przegarnąć na, na tą tackę. No. No i tutaj jeszcze muszę zrobić porządek. Muszę to wyrzucić, bo to już jest zepsute. Bo nie ma takich uchwytów. Tutaj jest taki uchwyt, ale też jest zepsute. Już wam pokażę. Takie. Bo tutaj jeszcze taki musi być taki pręcik, żeby to się zaczepiło na to. Mogę wam ściągnąć jedno. O! Tutaj, widzicie? Takie coś musi być. A że to się złamało, to ten... Ale ściągnę wam, bo mam chyba dwa od kuzyna. Nie, ileś tam dostałem. No, takie coś musi być. No. Dostałem od kuzyna i... bo jemu nie było potrzebne. Chyba dostałem, nie wiem, sześć albo nie wiem. Czekajcie, policzymy. Tu są dwa. Tu jest jedno na dole, tu jest drugie. Tu ileś włożyłem? Nie, chyba. Tu włożyłem. To jest trzy. Yy, tu włożyłem. Cztery. Cztery. Pięć. Sześć. Sześć chyba dostałem tych patyczków. Tutaj to są moje. To są moje. To są moje. To są moje. A, i to jest moje. Tak. Tu dostałem raz, dwa, trzy, cztery. Nie. Aha, cztery, pięć, bo jeszcze tamto dostałem, tamto. Pięć, sześć, Siedem. Siedem. Chyba siedem dostałem. Siedem? Nie, osiem. Bo jeszcze tutaj jest. Bo zapomniałem, że ja tylko miałem te. Raz, dwa, trzy. To było moje jedno. No i to było moje. To było moje. Pamiętam. Muszę im to wyczyścić, bo tutaj mają ten brud taki, taki. A żeby był ciekawy film, to coś zrobię. O, patrzcie. Czekajcie, przed wyjściem muszę jeszcze zobaczyć, czy są klatki zamknięte. Tutaj wyczepiemy. U kur. Oj, kurki, kurki. Dobra, to szczoteczką wy, weźmiemy i wymiecimy, zrobimy to. Tylko muszę tą deskę dać tutaj. I tak zrobić. Dobra. Nie muszę do końca, ale no. Musi mi trudno, bo w jednej trzymam telefon, a w drugiej yy, trzymam. To było chyba tutaj, tak? Chyba tak. Tak, to było tutaj. A w drugiej robię. No, widzę, że jeszcze nie zaczęły jeść. No i co? Dzisiaj, albo jak będę miał czas, yy, posprzątam im to spód. Ten patyczek, jak widzicie tutaj ten, to sam zrobiłem go. Wziąłem, uciąłem gałązkę, wziąłem takie uchwyty, zrobiłem takie, już wam pokażę. Takie tutaj wsadziłem, tam się trzyma i skakują i widać, że siedzą. Tylko muszę to im y, dać gdzieś indziej, bo pewnie y, tymi. Nie wiem, gdzie im dać. Tak nie może być. Tak też nie może być. Dobra, chyba tutaj im to zrobię. Tylko czekajcie. Jeszcze nie. Jeszcze o jedno, czyli tutaj musi być. No i nie mają i siedzą sobie. No, tutaj jeszcze muszę z tym ogarnąć. No, w sumie możemy teraz ogarnąć. Otwieramy. To tutaj musimy spinaczem hop, bo tu jest spinacz. Tak zrobimy. To wyciągamy. Albo w sumie tutaj nie wyciągniemy. Tu jest taki mały otwór. Tutaj bez, nie ma budki. To tutaj jest lepiej.
Dobra. Włóklina i ręcznik. Taki kuchenny. Dałem jak myli budkę, żeby ten, ale widzę, że trochę tutaj próbowały. No. No i tak, tutaj zamykamy, żeby nam nie uciekły. Później ja nie chcę je łapać. To możemy taki patyczek jakiś tu. Tutaj wyrzucić do wiaderka. A to w sumie, o, trochę jest mokre. Damy sobie tutaj gdzieś. Dobra, tutaj dam na budki. No. A jak widzicie, pokażę wam. Wiaderko jest niepełne. Niepełne, yy, bo nie sprzątałem dawno. Ale jak będę sprzątał, to będę sprzątał to, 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 to i to. To jest najwięcej, to tu pewnie będzie chyba staczka. No, a mam takie wiaderko, ponieważ yy, nie chce mi się yy, otwierać i zamykać. To sobie wyrzucam tutaj i ten, tu mam piasek, tu mam jedzenie, właśnie chyba muszę przynieść, nasypać tak. No, no i tak. Dobra, ja chyba lecę po jedzenie i widzimy się za chwilę. Wróciłem, mam y, jedzenie, jak widzicie. Te już papuszki zaczęły jeść, jak widziałem. I co? Tutaj mamy taki, zobaczcie, a tu mamy z orzeszkami i z takimi ciasteczkami. Może się sprawdzi. Tutaj mamy nasz magiczny nożyk. Nożyk i trzeba sobie otworzyć. Otwieram. Dobra. No. O, już się sypie. Musiałem pomóc, że się spało. Trochę jest tego. Dobra. Dobra, wysypało się. Dobra. No jest trochę tego jedzenia. O, babeczki. Wyciągłem babeczkę taką, takie ciasteczko. Zobaczymy, jak papuszki będą jeść. Dobra, zamykamy. A tu jeszcze mi spinacz gdzieś spadł. O, tutaj.
No. No i też chciałem was zachęcić do wchodzenia na Instagrama. Instagram to jest hodowla, podłoga, yy, zwierzęta jeden. Jak ktoś chce wejść, zapraszam zaobserwować. Tam czasami wejdę, wrzucę zdjęcie albo też yy, no, na relacji mówię, piszę, kiedy będzie odcinek, że już jest, albo kiedy będzie. No. Zachęcam. No i też zachęcam do, wiecie do czego, do subskrybowania mojego kanału i zostawić taki dzwoneczek, żeby być, na za, żeby być ze mną na zawsze. No i łapkę w górę. No, dzisiaj jeszcze muszę im tutaj wymienić wodę, zaraz to zrobię. Nie zapomnę, bo mam tutaj już przygotowane, bo już widzę, że nie mają. No. No i mamy już jedzenie gotowe, to za chwilę się zabiorę za picie. Yy, no i co? Papuszki tam się schowały, jeden wyszedł. Tutaj yy, te się jeszcze boją, no bo nagrywam yy, ich. Tutaj mają, tutaj jeszcze, tutaj mają wodę, tam mają wszystko. No to dobrze. No. No i tak. No i biorę się za picie. Dobra. Ja chciałem się z wami pożegnać. To jest na dzisiaj koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba. No i wejdźcie na mm, hodowlę, mm, ma, y, podłoga y, zwierzęta jeden na Instagramie. Zaobserwujcie. Na razie. Elo.